Hej, witajcie! Ponieważ wyścigowa część sezonu przełajowego jest za nami, mam w końcu czas na to, żeby sprawdzić, co dzieje się z wkładkami antyprzebiciowymi P T N, e, których używałem w moich e, kołach przełajowych. E, Wkładki P T N założyłem w te kółka tak mniej więcej gdzieś w drugiej połowie listopada i od tamtego czasu katowałem je na treningach, na wyścigach, na rolce, na rozgrzewkach, co ma też znaczenie, o czym zaraz. Wkładki P T N, dla tych, którzy nie wiedzą, o co, o co kaman, to są wkładki, to jest taka pianka, którą wkładamy w nasze koło bezdętkowe, w systemie bezdętkowym i ta pianka ma za zadanie zabezpieczyć nasze koło przed snake'ami, przed dobiciami i pozwala, niezależnie od tego, co tam znajdziemy, bo nie wiem, co, co, co się dzieje z tą wkładką po tym, po tym wszystkim, co, co przeszła. Niezależnie od tego, jak to wygląda w środku, te wkładki sprawowały się super. Pozwoliły mi na stosowanie naprawdę niskiego ciśnienia. Najniższe ciśnienie, na, na jakim udało mi się ujechać, to było zero przecinek siedem bara. zero przecinek siedem bara i to jechało. Opona nie zsuwała się, co też jest istotne. I więc, więc generalnie przy niskim ciśnieniu mamy super trakcję, a ponieważ wkładka zabezpiecza właśnie przed dobiciami, możemy używać niskiego ciśnienia nawet w momencie, kiedy mamy korzenie, kamienie i, i nie łapiemy snake'ów, więc o to w tym wszystkim chodzi. I jest jeszcze jedna rzecz, to jest, to jest moja teoria, nie wiem, czy to tak działa, ale wkładka jest wykonana z takiej pianki i w momencie, kiedy nabijamy jakieś ciśnienie w naszą oponę, ta wkładka siada, nie? Kurczy się i, i siada właśnie w to wyżłobienie obręczy. Teraz fakt, że przy ciśnieniu zero przecinek siedem bara ta opona nie zsunęła się z rantu, a tutaj jest, to jest system hookless, według mnie jest spowodowany tym, że właśnie w tym gnieździe, w tym wgłębieniu obręczy mamy wkładkę, która dodatkowo dociska brzegi opony do rantów, przez co nawet przy tak niskim ciśnieniu ta opona po prostu nie schodziła, nie puszczała tutaj bokami powietrza i, i dało się na tym jechać. Jeżeli tam w środku ta wkładka jest w jako takim stanie, to, to naprawdę szytki chowają się przy, przy tym systemie. Więc niezależnie od tego, co znajdę w środku, bo nie wiem, co tam się dzieje absolutnie, e, przez cały ten czas te wkładki sprawowały się doskonale. Mogłem stosować, tak jak mówię, niskie ciśnienie e, przy dobiciach, więc zyskiwałem lepszą trakcję. Przy dobijaniu słychać było, że koło jest dobijane do wkładki, a nie do obręczy, więc nie był to taki tępy dźwięk dobijania do obręczy, tylko był to taki, taki wygłuszony jakby dźwięk. Słychać było, że to wkładka wszystko amortyzuje i nie mamy możliwości, żeby złapać snake'a. Cóż, sprawdzamy.
Two hours later.
O wow. A później będę musiał to włożyć z powrotem. Wolałbym tego nie robić, ale naprawdę bardzo dużo osób pytało mnie, co dzieje się z tymi wkładkami, jak one się sprawdzają, sprawują i w ogóle. E, oczywiście można te wkładki stosować również w kołach gravelowych, e, w większych rozmiarach. Uwaga, chwila prawdy. What? Dobra. Eee... Okej. Jestem, um, jestem w niemałym szoku. Z dwóch powodów. Wkładka, jak widzicie, wygląda bardzo dobrze. Wygląda, jakby była sporadycznie właściwie użytkowana. Ma taki, taki ślad po, po właśnie po, po, po tym wgłębieniu w obręczy. Czyli ewidentnie po prostu siadła w wyżłobienie obręczy i sobie tam siedziała, dopychała, tak jak mówię, oponę do, do boków, do rantów i, <laughs> i, i wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Teraz to jest drugi powód, dlaczego jestem w szoku. To jest kolec, który znalazłem w, w tej wkładce.
Najwyraźniej przebił, e, przebił opony i sobie siedział wkład, we wkładce. Natomiast tutaj nie, nie miałem żadnej utraty ciśnienia. Było tutaj troszeczkę mleka, e, więc mleko najwyraźniej uszczelniło e, to wszystko, a, a sama ta wkładka jakby wciągnęła ten, ten kolec i go trzymała w sobie. Siedział, siedział tutaj. O tu. Nie wiem, czy będzie widać. Tu jest taka dziurka i kolec sobie siedział w tej, w tej wkładce. Ciekawostka, ciekawostka, naprawdę. Cóż, rewelacja. Rewelacja, jestem bardzo zadowolony, zaskoczony. Kosmos. Więc teraz muszę tylko włożyć tą wkładkę z powrotem <laughs> i, i będę dalej jej używał. Być może pokuszę się też o wkładki do, do tych kółek, do, do kół gravelowych, które niedługo mam zamiar wrzucić na, na przełaj, bo, bo cóż, no, no nie mam gravela, ale mam kółka gravelowe, więc z przełaja zrobię trochę gravel do takich dłuższych jazd, tak żeby było nieco bardziej komfortowo na, na grubszej oponie. E, I, i wow, wow. Spodziewałem się, że ta wkładka będzie w złym stanie e, i specjalnie e, otworzyłem koło przednie, dlatego że e, w momencie, kiedy, e, kiedy robiłem objazd trasy przed wyścigiem, dobierałem sobie zwykle dosyć niskie ciśnienie do, do startu, czyli powiedzmy jakieś jeden przecinek piętnaście bara, jeżeli chodzi o przód. I przed startem zwykle robię rozgrzewkę na rolce i teraz w rolce oczywiście na tylnym kole mamy dwie rolki, dwa, no tak, dwie rolki, dwa wałeczki, a na przednie koło mamy tylko jedną rolkę, jeden wałek. Przez co rolka naciska na przednie koło e, z bardziej i przy niższym ciśnieniu w przednim kole ta rolka było czuć, że po prostu no, wyglądało to jakbym, jakbym robił rozgrzewkę na rolce na kapciu i, i, i ta wkładka ewidentnie trochę dostawała przez tą rolkę. Rozgrzewka mniej więcej trzydzieści minut i przez te trzydzieści minut no, szczerze obawiałem się, co, co tam się dzieje w środku z tą, z tą wkładką, ale jak widać można robić rozgrzewkę na rolce z tą wkładką i, i nic się z nią złego nie stało.
Rewelacja. Rewelacja, tak jak mówię, e, najprawdopodobniej jeszcze pokuszę się o ta, takie wkładki do, do kółek gravelowych. E, ktoś powie szytka. Szytka jest ok, ale e, w systemie bezdętkowym, w systemie tubeless, taką wkładką mamy wszystkie zalety szytki, a do tego mamy też zaletę e, tubelessów, jaką ewidentnie jest prostota e, wymiany opony. W momencie, kiedy mamy szytkę, wiadomo, musimy odkleić szytkę z obręczy, e, zakleić taką, o, taką szytkę, jaką chcemy mieć i tak dalej. Jeżeli mamy zmienne warunki, no to, no to tak łatwo nie będzie tego zrobić. Natomiast mając system tubeless, możemy bardzo łatwo przerzucić opony e, i, i w ciągu, nie wiem, dwudziestu minut e, mamy zmienione opony na takie, e, jakie chcemy mieć. Jeżeli następnego dnia mamy wyścig w suchych warunkach, zakładamy odpowiednie opony e, i tyle, a nie musimy kleić i, i, i tak dalej, albo mieć kilku zestawów kółek e, na, na szytkach. Więc e, rewelacja. Ja jestem zachwycony. E, Nieważne, co fani szytek o tym sądzą, ja będę dalej używał tego systemu. I jeszcze jedno słowo, skoro wspomniałem o oponach. E, Tutaj mam te oponki, e, których używałem wcześniej w suchych warunkach, e, Schwalbe X jeden, które Wam pokazywałem. One mają taki bieżnik, taki o, więc, więc jest całkiem spoko na, na suche warunki, na piasek. E, opony zachowują się dobrze, e, ale przy niższym ciśnieniu e, puszczają, mają tendencję do puszczania e, ciśnienia. I dla porównania tutaj mam oponki I R C, których, których używam. E, konsystencja gumy w oponach I R C jest dużo bardziej miękka niż w tych Schwalbach. I to robi naprawdę dużą różnicę w kwestii trakcji, w kwestii tego, jak opona, jak łatwo opona puszcza ciśnienie rantami. Więc jeżeli ktoś ma system tubeless i narzeka na to, że w systemie tubeless przy niskim ciśnieniu ucieka, ucieka ciśnienie właśnie przez, przez rozszczelnianie rantów, polecam sprawdzić twardość opony, porównać sobie twardość opony, którą, której używa, z twardością opony I R C, która ma naprawdę bardzo fajne takie mięciutkie ranty i bardzo ładnie się dopasowuje do, do obręczy. Tutaj, tak jak mówię, system hookless, porządna, miękka opona I R C, wkładka, ciśnienie zero przecinek siedem bara, nic nie ucieka, nawet przy mocnych, przy mocnym manewrowaniu.
Rewelka. Jestem zachwycony. Tak więc wyglądają wkładeczki. Bardzo polecam, szczerze polecam zaopatrzyć się, jeżeli macie system tubeless. Możecie je dostać w sklepie Lemonbike. Chyba jest jakiś rabat na hasło VegeReggae, więc, więc zapytać nie zaszkodzi. Zabezpieczają po prostu przed przebiciami, pozwalają na jazdę na bardzo niskim ciśnieniu. Według producenta, jeżeli przetniemy oponę, nawet na, na starcie wyścigu przełajowego, jeżeli byśmy przecięli oponę, możemy przejechać teoretycznie cały wyścig bez ciśnienia, dlatego że te wkładki pozwalają jechać bez ciśnienia przez godzinę według danych producenta. Nie wiem, wolę nie testować, ale naprawdę świetnie się sprawdzają. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Czołem. Hej!